Witam Cię serdecznie w przestrzeni rozwoju świadomości i kreacji. Ja mam na imię Gosia i zapraszam Cię do kolejnego nagrania, w którym zapoznamy się z dwoma pięknymi listami kreacyjnymi, napisanymi tym razem przez Anitę i Bożenę. Przyznam szczerze, że te są bardzo, bardzo rozczulające, rewelacyjne i generalnie rozwalają system, więc jestem tym bardziej wdzięczna Anicie i Bożenie za to, że postanowiły się z nami podzielić swoimi wizjami. Jeśli chcesz sama czy sam napisać taki list, czyli zrobić takie ćwiczenie dotyczące kreacji Twojej przyszłości, zerknij w opis filmu, tam będzie link do filmu, w którym wyjaśniam, jak możesz to zrobić dla siebie. A tymczasem usiądź wygodnie. Mam nadzieję, że masz jakąś herbatkę ze sobą i możesz przez te kilka minut, nie wiem ile mi to zajmie, bo te listy są troszkę dłuższe, ale rozsiądź się wygodnie, spróbuj wejść w tą wizję razem ze mną i zobaczyć, jak wyglądałaby przyszłość dla tych dwóch naszych koleżanek. Zacznijmy zatem od Anity. Startujemy. Za tydzień skończę 72 lata. Jest 21 grudnia 2030 roku. Za 3 dni Wigilia. Lubię ją, bo jest radosna i kolorowa. Wszystko przygotowane. No nie, jeszcze ryby i sałatki. I coś przywiozą goście. Jest pięknie. W moim życiu od jakiegoś czasu dzieją się same cuda. Magia zawitała w moje progi. Siedzę w wymarzonej oranżerii wśród bujnej zieleni. Towarzystwa dotrzymują mi zwierzęta, koty i psy. Za oknami roztacza się bajeczny widok z jeziorem w tle. Jego tafla połyskuje pomiędzy ośnieżonymi drzewami. Jeżeli dobrze się wsłucham, to doleci do mnie dźwięk szemrzącego strumyka. O, już słyszę. A teraz słychać ptaki, są bardzo blisko, wcale się nie boją. Jedzą z ręki, ćwierkają radośnie wśród zieleni, otulonej białą, puchową kołderką. Jest mroźny, słoneczny dzień. Dookoła mnóstwo śniegu. Uwielbiam to. Jest bajecznie. Jestem tak szczęśliwa, że robię zdjęcie. Ale to mi nie wystarcza. Chcę uwiecznić tę chwilę. Od jakiegoś czasu maluję. Wróciłam do tego po latach. Stoi sztaluga z czystym płótnem i zaraz będę malować.
Właśnie za moment złapię pędzel, farby i będzie pięknie. Jeszcze piękniej. Czasem jakieś dzikie zwierzę wpadnie do domu i jest wówczas jeszcze weselej. Czuję się spełniona, zadowolona z życia. Marzyłam o bliskości przyrody. Teraz patrzę, czuję, dotykam i jestem coraz bardziej szczęśliwa. Po prostu cudo. Ta ziemia, ten ogród, nawet zimą jest piękny. Uroku dodają lampki i ozdoby na śnieżnej choince. Spełniły się moje marzenia. Mieszkam na wsi wśród cudownych, uczynnych, mądrych sąsiadów. Dookoła lasy i jeziora. Uprawiam ziemię, dbam o sad. Jest szklarnia i tunel foliowy. I dziś przywiozą następny do złożenia. Z kuchni dochodzą dźwięki i zapach zniewalający kawy parzonej przez wspaniałego partnera. To przyjaciel, powiernik, kochający, wyrozumiały i mądry, wesoły mężczyzna mego życia. Wspieramy się i kochamy jak wariaty. Jest wesoło. Codziennie robimy różne rzeczy razem, a także psoty przychodzą nam do głowy dość często. Jestem najszczęśliwszą osobą pod gwiazdami. Czy można coś jeszcze robić lepiej? Sorry, wzruszam się. Dzisiaj przyjeżdżają moja córka z zięciem i wnukami. Gabryś ma 23 lata i fajną, dobrą i mądrą dziewczynę. Misia ma 14 i jest dużą panienką. Ma swoje zdanie i jest uparta. I dobrze, trzeba mieć własne zdanie. Kochamy się i wspieramy. Jutro przyjedzie rodzina mojego partnera. Ich jest czworo, dwie pary. Wszyscy są ze sobą bardzo blisko. Bardzo się kochają i szanują. To widać, jak przyjeżdżają do nas. Wszyscy wspólnie usiądziemy do Wigilii, będzie wyżerka i będą prezenty, kolendy i będzie bardzo przytulnie. I wszyscy będziemy szczęśliwi. Ale to za 3 dni. Dzisiaj jest pięknie i jestem szczęśliwa, bo wszystko mam, o czym marzyłam. Marzenia się spełniają. Kocham i jestem kochana. Choć zawsze może być jeszcze lepiej. Nigdy nie wiadomo.
Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, pewnie się jeszcze wzruszę nieraz. Także kochana Anitko, przecudowne, po prostu dotknęłaś mojego serduszka, mojej duszy. Także życzę Ci wszystkiego najpiękniejszego i żeby właśnie te Twoje wizje, te emocje, te uczucia dojechały do Ciebie z tej duchowej rzeczywistości, którą właśnie zasiliłaś pisząc to, a jeszcze ja zasiliłam czytając to i wczuwając się w to. I jeszcze wszyscy, którzy to obejrzą, też zasilą te scenariusze. Kochani, <clears throat> mówiłam, jest moc. Chyba że to tylko ja jestem taka wzruchliwa. Idziemy dalej. Może mi się uda nie popłakać przy liście Bożenki, ale też po prostu wyrywa z butów. Kochani, Bożenka. Bożenko, pozdrawiam Cię i zobaczmy, czy mi się uda płynnie dla Was przedstawić tę fantastyczną wizję Bożenki. Startujemy. Jest 10 kwietnia. Tutaj mamy inny rok, czyli Bożenka sobie wybrała inaczej, ale to nieważne. Jest 10 kwietnia 2025 roku. Moje 64. urodziny. Mam ochotę przy lampce wina powspominać ostatnie 5 lat, bo warto. Wszystko, co najlepsze teraz w moim życiu, zaczęło się właśnie w 2020 roku, roku COVID-a. Nie wiem, czy będę płakać, czy po prostu mi Bożenka rozwali system. Myślę, że ten wirus dla niektórych zrobił wiele dobrego. Do tej grupy zaliczam się ja i cała moja rodzina. COVID zatrzymał nas i niektórzy skorzystali z tej stopklatki. Ja już od lutego weszłam w cykl szkoleń podnoszących świadomość. Jakoś tak nie wiadomo dlaczego. Los podsuwał mi różne propozycje, a ja korzystałam. Najpierw koherencja serca z Gregiem Bradenem i uzupełnienie Małgosia Kwietniewska. O. Potem zdrowie z Bruce'em Liptonem, epigenetyka, a do tego odmładzanie na surowo z Mariuszem Budrowskim. Dalej Joe Dispenza i Claudia Pingot, medytacje. To wtedy odkryłam, że mam moc, że jest kwantum i że jestem twórcą. Do tego koniec roku i wejście w erę wodnika. Aż ciarki przechodzą mi po plecach, jak pomyślę o moich wspomnieniach z 2020. Wspaniały czas. Cieszę się z tego, co dał mi 2020 rok. Myślę, że COVID przyczynił się do podniesienia świadomości nie tylko mojej, a cała sfera duchowa miała szansę zabłysnąć pełnią swojej mocy, a ludzie mogli z tego czerpać garściami. Super czas. Dziękuję.
Świat, który teraz mnie otacza, jest dużo lepszy niż ten sprzed COVID-a, co mnie bardzo cieszy i jest bliskie mojemu sercu od zawsze. Już końcówka 2021 roku przyniosła dobre wieści. Okazało się, że COVID to choroba jak każda inna i można ją łatwo i skutecznie leczyć bez szczepionek. Szczepienia nie są potrzebne, a ponadto okazało się, że mają skutki uboczne, więc ich zaniechano. Bardzo mnie to cieszy, bo zawsze uważałam, że najważniejsze to dbać o siebie, o zdrowie i kochać siebie. Jeśli dbamy o siebie, o swoją odporność, to nie musimy szukać remedium na zdrowie i dawać zarabiać koncernom farmaceutycznym. I więcej ludzi tak uważa, bo widać, że kondycja koncernów farmaceutycznych bardzo się obniżyła. A przy tym wyszły na jaw różne brudne sprawki związane z farmacją, szczepionkami i tym podobne. Ludzie stracili zaufanie i zwrócili się ku medycynie naturalnej, w tym tradycyjnej medycynie chińskiej, dietetyce i ajurwedzie. Nawet na uniwersytetach medycznych wykładają TMC i ziołolecznictwo. Ha, tego chciałam i to mnie raduje. Taki świat kocham. Oczywiście zniknęły też suplementy diety, a nastała moda na zdrową, nieprzetworzoną żywność. Centra handlowe się zamykają, a w to miejsce powstają małe sklepy i ryneczki. Rozwija się też handel zdrową żywnością z gospodarstw ekologicznych przez internet. Brawo! Brakowało mi tej łatwo dostępnej zdrowej żywności w normalnych cenach i za rogiem. Ludzie, gdzie tylko mogą, uprawiają własne warzywa i owoce. Balkony zarastają krzakami pomidorów i ziołami. Co za widok! Do tego sprzyja nam klimat. Więcej słońca, wiosna, lato długie i długa jesień, a krótka i mroźna zima. Lepiej być nie może. Kolejna świetna i ważna zmiana to darmowa energia. Nikola Tesla wynalazł tę technologię już na początku XX wieku, ale dopiero teraz tę technologię stosuje się na całym świecie. Nareszcie mamy darmową energię zawsze i wszędzie. Radość wielka dla wszystkich. Kopalnie i truciciele elektrownie kończą swój żywot. Cieszą się ludzie i cieszy się przyroda. Natura ożyła. Rośliny mniej chorują i piękniej rosną. Wracają ptaki, motyle, ważki, chrabąszcze, żaby. Czekam na majowe koncerty żab i słowików. Uwielbiam ich słuchać. Zadbaliśmy też o pszczoły. Wszędzie są laki kwietne, nawet na dachach domów.
Uwielbiam te widoki, ten ruch i wrzawę natury. Mieszkam we wspaniałych okolicznościach przyrody. W 2020 roku podczas medytacji ujrzałam biały dom blisko lasu z widokiem na jezioro. Ja siedziałam przy okrągłym stoliku pod jabłonką, a dookoła mnie biegały dzieci. Teraz mieszkam w białym domu blisko lasu i jeziora, a dom jest na ogromnej działce z sadem i łąką kwietną. Mam własną studnię, mam piwnicę, kuchnię letnią, saunę, spiżarnię, a mąż ma warsztat. Lubi majsterkować. Dom jest na wsi, blisko uroczego miasteczka. Sąsiedzi to mili i uczynni ludzie. Wszyscy się znamy, lubimy i szanujemy. Ze szczęścia, że mam dom z wizji i że jestem tu ze wszystkimi, których kocham, a w tym moimi trzema kotami, jestem bezgranicznie wdzięczna. Pobliskie jezioro pozwoliło mi spełniać marzenie o codziennym kontakcie z wodą. Jest tak ciepło, idę popływać, jak zimno morsuję. Błogo. A, jak jest ciepło. Jak jest ciepło, idę popływać, jak zimno morsuję. Błogo. Jestem na emeryturze, więc mam sporo czasu dla siebie. Robię to, co lubię, czyli uprawiam ogród, robię zaprawy, magazynuję w piwnicy płody rolne, ale też uprawiam rękodzieło, czytam, szydełkuję i działam w kole gospodyń wiejskich. Nie do wiary, jak tu jest wesoło i fajnie. Może nawet kiedyś zostanę sołtysem tej wsi. Ha! To życie blisko natury i zgodnie z jej rytmem. Jazda na rowerze codziennie, sauna, pływanie, morsowanie, świeże powietrze, dobra woda i dobre odzienie oraz brak stresów spowodowały, że jestem absolutnie zdrowa. Nie mam już nadciśnienia, insulinooporności, przestałam palić papierosy i już nie mam rwy kulszowej. Cudownie. Tak ma być i za to dziękuję. Jest jeszcze coś. Zaczęłam prowadzić samochodzik. Tu jest spokój, nie ma pośpiechu, więc mogę być kierowcą. Ten dom to miejsce sprzyja też mi zawodowo. Chociaż jestem na emeryturze, dorabiam sobie jako konsultant feng shui i prowadzę warsztaty. Mam swój gabinet i bibliotekę. Czego więcej potrzeba do szczęścia? Jestem spełniona, radosna, zdrowa i otoczona życzliwymi ludźmi. To wielkie szczęście, za jakie dziękuję i jestem wdzięczna.
Uff. Słuchajcie, no, <clears throat> moje obwody, moje styki się przepalają po prostu. Nadwrażliwość daje o sobie chyba znać, ale jestem bardzo, bardzo Wam wdzięczna za te przepiękne listy, bo też mogę je poczuć, mogę poczuć tę wizję w sobie, mogę poczuć Wasze emocje i to jest właśnie piękne. To jest też spełnienie takiego mojego życzenia, mojego marzenia, które miałam w sobie gdzieś od zawsze i takiej ciekawości, co jest w środku w ludziach. Chciałam się tak dostać do nich, do środka, zobaczyć świat ich oczami, poczuć życie tak, jak oni je czują. I dzięki temu, co robię, tej pracy z ludźmi na co dzień, i dzięki temu, co wy robicie, że też otwieracie to serce przede mną, dzielicie się tym swoim życiem, swoimi doświadczeniami, to ja mogę to dzielić wszystko z wami i przyjmować też to, czym wy się dzielicie ze mną. I realizować chyba właśnie tą takie poczucie mojej misji, że chcę odkrywać tajemnicę wszechświata, a dla mnie największą tajemnicą wszechświata jest po prostu życie. Ale jak patrzę na to tylko i wyłącznie od mojej strony, z mojej perspektywy, jest to zawsze wybrakowane albo o wiele uboższe. Natomiast kiedy dzielicie się wy ze mną tym, to właśnie wasze wizje, wasze doświadczenia łączą się razem z moimi, niczym te puzzle na układance. Wszystko ma sens, bo <clears throat> i wszystko jest ze sobą po prostu powiązane. Także kochane dziewczyny, Anitko i Bożenko, jeszcze raz tutaj z ogromnym poruszeniem i wzruszeniem dziękuję Wam za to, że chciałyście się podzielić tymi wizjami ze mną i myślę też, że z innymi ludźmi. Mam nadzieję też, że te historie także każdą osobę, która tutaj tego posłucha, też poruszą gdzieś do głębi, może zachęcą właśnie do, tak jak Bożenka napisała, do bycia tym świadomym kreatorem, do szukania i korzystania z tych narzędzi, które mamy teraz dostępne. Tym bardziej, że energia do tego jest bardzo sprzyjająca, czyli wszystko teraz manifestuje nam się o wiele szybciej, niezależnie od tego, czy myślimy pozytywnie, czy negatywnie, więc pamiętajcie o tym. Wkrótce więcej Wam poopowiadam na temat kreacji. Dzięki, kochani. Zaglądajcie w opisy filmów, dajcie znać, jak Wam się podobały wizje, fantastyczne wizje naszych pięknych duszyczek, anielskich duszyczek, które się z nami dzielą. No i cóż, do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.